Prasa drukowana z roku na rok traci swoich czytelników. Z drugiej strony coraz więcej Polaków korzysta z tabletów. Czy porzucimy papier na rzecz e-prasy? Przeprowadziliśmy badania. 12 użytkowników tabletów przez 9 dni opisywało, gdzie i jak czytali prasę każdego dnia. 8 innych osób opowiedziało nam dokładnie, z czym kojarzą czytanie prasy na papierze, tablecie, telefonie i komputerze. Zapytaliśmy też 90 użytkowników tabletów, jak często, gdzie i na czym czytają prasę. Zidentyfikowaliśmy dwa profile czytelników. Poznajcie Tomasza, reprezentanta 43%, dla których prasa i tablet to chleb powszedni. Oraz Karolinę, która sięga po prasę na tablecie rzadziej i bardziej turystycznie. Tomasz każdą wolną chwilę poświęca na czytanie prasy, między innymi na dziennik Gazetę Wyborczą. Podobnie jak połowa badanych, korzysta też z agregatorów newsów typu Flipboard. Jego przerwa w pracy to przegląd serwisów informacyjnych na komputerze oraz przejrzenie drukowanego magazynu branżowego. Wyjeżdżając w delegację, Tomek zawsze czyta w podróży prasę na tablecie. A wieczorne usypianie dziecka to czas na autoświat na iPadzie i szum morza mający uśpić dziecko. Karolina, jak 81% użytkowników tabletów, często przegląda serwisy informacyjne na komputerze. Z kolei czas w komunikacji miejskiej przeznacza na czytanie newsów i blogów na telefonie. Chwile z iPadem to czas relaksu. Dom to dla 80% użytkowników najczęstsze miejsce czytania na tablecie. A na wakacjach Karolina odpoczywa od elektroniki i sięga po prasę drukowaną. Magazyny na tablecie czyta tylko połowa ankietowanych, a po dzienniki sięga co trzeci. Czy obecne aplikacje na iPada spełniają oczekiwania użytkowników? Zapytaliśmy użytkowników, z jakich funkcji chcieliby korzystać w aplikacjach prasowych. Najczęściej wybierali funkcje ułatwiające przeglądanie artykułów, czyli spisy treści i kategorie. Oczekują też treści multimedialnych. A funkcje społecznościowe? Niekoniecznie. Pokazaliśmy im również kilka aplikacji i obserwowaliśmy, jak z nich korzystają. Gazeta Wyborcza była najczęściej krytykowana za przeniesienie jedynie papieru do PDF. Ocena Wprostu została obniżona przez nieczytelną czcionkę i brak kilku przydatnych funkcji. Dziennik Gazeta Prawna została uznana za poprawną, bo posiada wszystkie najważniejsze funkcje. Polityka najlepiej formatuje tekst i ma dobry spis treści. Puls Biznesu wysoko oceniany za dużo interaktywnych treści i wiele funkcjonalności. Chcesz dowiedzieć się więcej? Pełny raport na www.prasanaipada.pl.